Przyszło.
Co to jest? Mówiłam, że pan przyniesie choinkę?
Mówiła mama, że duża będzie w tym roku, nie?
Wow.
Zobacz, Aduś, jaka choineczka.
To chyba do twojego pokoju będzie.
Jaka fajna. Z takich naturalnych tych. Super, ale śliczna.
<laughs>
Poczekaj, zaraz, zaraz dopiero przyjdzie choina.
Kontrola jakości. Big.
K? Big? Big i jaka jeszcze? <laughs> Chowasz się? No nieźle.
Dzień dobry, u nas taka akcja. It's time. <laughs> Jaka piękna. Idealnie wpasowana.
Co do centymetra.
No. Ostatnio usłyszałam, że marzenie o posiadaniu dużej rodziny to jest już rzadkość i to nie jest popularne. I jestem ciekawa, jak jest u Was, bo ja cały czas mam marzenie o dużej rodzinie, tak? Ale no większość osób albo decyduje się na jedno dziecko, albo maks dwa. Część ludzi w ogóle też decyduje się na to, że nie chcą mieć dzieci. Więc jestem ciekawa, czy są tu osoby takie jak ja, których marzeniem wciąż jest mieć dużą rodzinę. I ja wiem, <laughs> że część rodziców powie, zobaczymy po drugim dziecku. Ale póki co to marzenie cały czas jest we mnie głęboko, bo sama jestem z sporej rodzinki, nas była czwórka. Ciekawa jestem, jak jest u Was.